Bebec, witam, witam, łopa, zapraszam na mój kanał, zasubskrybujcie tego typu. Wow, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Oh, wow. No ten klimat tak nam się zmienia, że to jest, można kurwicę dostać tego typu. Raz chłodno, raz gorąco, dzisiaj jest duszno, nie wiem. Coś się kurwa kręci, może będzie burzowo, może nie, chuj wie, tego typu, właśnie. Się zastanawiam, bo naprawdę jak się idzie, to jest takie ciężkie powietrze w ogóle, widzowie. Aż, nie wiem, wiem, że lato to będzie w tym <laughs> sensie można powiedzieć, że susza po 30 stopni, ja pierdolę. To się zdziwić, że owoce, warzywa pójdą w górę? Ja pierdolę. Tak nam ten klimat się zmienił w chuj, że naprawdę. Ja w ogóle podziwiam, że coś się tak dzieje. No ale my nie mamy na to wpływu. Mamy wpływ, mimo tego, no można to powiedzieć, widzowie. Na to wpływ mamy, no bo to wszystko to skupia się do, no jak to się mówi? Do dziura ozonowa, jak się mówi, o, właśnie. O, jeszcze się nie zapomniało ze szkoły tego typu, właśnie. No cóż, jak się mówi, nic się nie zrobi. Na to wpływ już, jakbyśmy mieli wpływ, to byśmy cofnęli to wszystko, a to chuja. Właśnie. Dziękuję, że byliście w ogóle wczoraj na streamie u mnie, tego typu, że wysłuchaliście mnie tak szczerze, otwarcie, co o tym wszystkim sądzę, jak wy podchodzicie do nas w ogóle, tego zacząć, bo powiedziałem to szczerze, otwarcie, że wy po drugiej stronie ekranu jesteście mocni, ale w realnym życiu, jak mówiłem, nie raz, nie dwa, takie pizdy. Który z was, czy ona, czy ty, nie wiem jak to można to w ogóle podejść do tego tematu.
Który z was powie mi w realnym życiu, realnym, jak to się mówi, w rzeczywistości, żaden z was, ani facet, ani kobieta. A prujecie się na czatach, na różnych kurwa stronach, prujecie się jak pizny, ja pierdolę, no. Powinniście pomyśleć logicznie, że mnie nie wystarczycie, wręcz wzmacniacie mnie. Dlatego zacząłem być coraz twardy, bo wiem, że wam ból dupy daje. To jest pierwszy problem, a drugie primo, że nie dacie ze mną rady. No cóż, jak to się mówi, prujecie się jak pizdy małe, a co z tego wychodzi? Wychodzi w moją stronę. Nie waszą stronę, tylko w swoją stronę. Bo ja jestem królem legendy internetu, a wy po drugiej stronie szmaty do podłogi, inne rzeczy. Mamy jeszcze wymieniać dalej? Kim jesteście po drugiej stronie? Chyba już nie. Zbyt za dużo wczoraj wam powiedziałem publicznie. Na streamie. Jesteście sami pogrążeni. Sami jesteście pogrążeni i naprawdę ja się z tego śmieję z was w ogóle. Tym, że wystawiliście się jak debile. Dupę wystawiliście, żeby każdy was całował w dupę. No i co wyszło z tego całowania dupy? No właśnie, macie odpowiedź. Widzicie? A pierdolę. To trzeba być gamoniem, jak wy niektórzy. Po drugiej stronie jesteście mocni. O, bo taki nie ma racji. No właśnie taki ma rację. Tylko wy tchórzycie. Nie umiecie sobie z tym poradzić. Problemem swoim. Proste. Ale cóż. Jak się mówi, jak chcecie być frajerami do końca życia, do śmierci, to bądźcie dalej. Tylko jakoś twardo stoję na ziemi niż wy. A wy? O Jezus. Co gadacie, piszecie, to jest naprawdę jazda po całości, można <laughs> powiedzieć. No.
No ale cóż, wy może inaczej podchodzicie, bo jesteście macie przez tablet, telefon, komputer i inne rzeczy, ale w realnym życiu też macie problemy żywotne, które was bolą, prawda? Niektórzy już w poprawczakach siedzieli, niektórzy w pace, niektórzy mają sprawy z zawieszenia. Mam dalej wytłumaczyć wam? No właśnie. A wy tylko kurwa nie rozumiecie. Ja nie muszę was znać, być przy was. Wystarczy, że ja widzę wasze komentarze głupie, które naprawdę pokazujecie z siebie downa. Słuchajcie. Dlatego to mnie to zastanawia, przy kim się tak nie wiem, nie podpis. <laughs> Kogo chcecie się pod kogoś, żeby ktoś klaskał wam? Popisujecie się przy kolegach, kolegów, koleżanek. Co? A to jest właśnie głupie może pytanie. Przy kim chcecie się popisać? Przy swoich ulubionych kolegów, koleżanek, którzy was wkręcają w różne sytuacje, czy siebie? Bo to mnie to źle zastanawia. Co? Żyjecie tamtych lat, ale nie żyjecie tych lat, które są teraz. A wy się tak popisujecie, nie wiem, chcecie być lepsi od tych, którzy was olewają? Nie wiem, chuj wie, co wam biega po głowie. Co? Ja rozumiem, że tamte lata to był młody szczeniak, odpierdalało się inne rzeczy, a teraz jest 2024 i zobaczcie, jak ten z popiołu powstałem. A wy nie umiecie tego? Nie, nie umiecie, bo kurwa jesteście kurwa głąbami. Niedojebani, można <laughs> powiedzieć, bo już znaczy nie mogę to uznać.
Się zastanawiam. Kto was kurwa szanuje? Okolicy, dzielnicy. Nikt was nie szanuje, zwróciłem uwagę. Waszym myśleniem być downem. No cóż, nie mają broszku, jak się mówi. Tylko was. Proste? No właśnie. Ja siebie nie muszę downa ani debila pokazywać, bo gdzie nie pójdę, to każdy mnie zna. A was znają? Nie, nie znają was. Znają, może debil i niedojebany człowiek. Czy ludzi, sorry. Ludzi, niedojebani. Proste. Gdzie ja nie pójdę, tego nie przywitam się, bo z każdym się witam. A wy? Jesteście mocni w gębie, ale w realnym życiu to jesteście, tak mówiłem wczoraj na live, takie pizdy. Po prostu. No bo jesteście pizdami. No, co tu mam oszukiwać? Powiedzcie mi. Jak wy z siebie robicie, nie wiem jak to uznać. Niedojebani ludzie. No bo tu każdy jest twardy przez internet. Ale w realnym życiu to nie jesteście <laughs> twardzielami. Uwierzcie mi. To są szczeniaki, które mają po 15-16 lat, małolatami. Niektórzy mieli wyrodki, poprawczak, inne rzeczy. Mam dalej wam tłumaczyć, co jak? No właśnie. Już wasze brudy wyciągłem troszkę wczoraj na streamie. No właśnie. Się wstydzicie sami siebie, się wstydzicie. A plus do tego niszczycie kurwa swoich rodziców. Bo najbardziej to rodzice cierpią wasze. Wasi rodzice cierpią, bo się wstydzą, że syn czy córka była w poprawczaku, inne rzeczy, czy w więzieniu, w zależności od wieku tego. Nie jest wam wstyd, bo na moim miejscu ja bym się wstydził. A wy?
Właśnie. To jest właśnie to, co zawsze tłumaczę. Trzeba myśleć trochę. Zamiast podejść poważnie do tematu, który ja naruszam na kanale czy na streamie, zastanowić się tutaj troszkę, czy jest warto świeczki niszczyć sobie życie. A przed wami jeszcze jest sporo lat. A niektórzy już siedzieli w pace, poprawczaka, czy czekają do rozprawy, inne rzeczy. A wy to kurwa nie zdajecie sobie słuchajcie, sprawy założyłem. Proste. Proste jak drut, ale tego nie kumacie, czy nie skumacie, jak nie poczujecie smaku zemsty, które życie wam da. Bo rodzice was obronią, rodzice wam pomogą. Przyjdzie taki czas, że rodzice rozą łapy. Powiedzą: nie, synku czy córko, sama się radź, czy sam się radź. I co będzie? Dupa blada. Właśnie. Wy tego kurwa nie rozumiecie, nie zrozumiecie, bo jesteście cwani przez internet po drugiej stronie, ale w realnym życiu to jesteście, o, tacy malutcy. W realnym życiu. Dlaczego to mówię? Z tego powodu, że widzę wasze głupie przemyślenia. No ale cóż, jak się mówi, że lepiej nie zadzierać z takim bozą, a wy zadzieracie, to wychodzi wszystko na zewnątrz, publicznie. Prawda? Właśnie. No. I kto jest kurwa znowu górą? Powiedzcie. Niektórzy mają zawiasami, zawiasy. Mam dalej jeszcze mówić? No widzicie. To jest wasze głupie myślenie, można powiedzieć. Bezmyślne myślenie, które chcecie pokazać, że jesteście lepsi ode mnie. Czym? Tym, że zjebaliście sobie życie już? No to brawo! Brawo, kurwa. I dlatego się śmieję z was. Właśnie.
No ale cóż. Wasze życie, wasze broszka, nie moje. Ja sobie życie ułożyłem tak, jak ma być i powinno być. A wy? No, gdzie macie ułożone życie? Nie to, że po poprawczakach, inne rzeczy, za kradzieże, inne rzeczy. Mamy jeszcze wymieniać wasze z przeszłości wyczynki? No właśnie, trzeba myśleć trochę, trochę poważnie. I podejść do tematu poważnie. Nie robić siebie downa. Tego typu.